Witam serdecznie. A co jeśli powiem, że tradycyjne porady dotyczące ćwiczeń, które słyszymy od lat, tak naprawdę mogą nas hamować? Przełomowe badanie z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku kompletnie wywraca do góry nogami nasze myślenie o zdrowiu. Przyjrzyjmy się temu bliżej.
No właśnie, zacznijmy od pytania, które może wydawać się nieco kontrowersyjne. Czy to możliwe, że ten poczciwy, codzienny spacer, tak powszechnie zalecany, wcale nie jest najlepszym, co można dla siebie zrobić? A może nawet jest pewną przeszkodą? Dokładnie to postanowili sprawdzić naukowcy.
I teraz uwaga, bo to jest pierwszy naprawdę szokujący wynik badania z Kopenhagi. Uczestnicy, którzy zamienili spacery na specjalny zestaw ćwiczeń, obniżyli ryzyko upadków o, bagatela, siedemdziesiąt trzy procent. Proszę sobie tylko wyobrazić, co to oznacza w praktyce. To jest gigantyczna różnica.
Ale to absolutnie nie koniec. Ogólna siła tych osób wzrosła o, no, niewiarygodne osiemdziesiąt dziewięć procent, prawie dziewięćdziesiąt procent. Pomyślmy tylko, jak to się przekłada na codzienne życie, na samodzielność, na po prostu lepsze samopoczucie.
A teraz, jak to mówią, wisienka na torcie, czyli coś, co naprawdę daje do myślenia. Te wszystkie spektakularne rezultaty osiągnięto, spędzając na ćwiczeniach o czterdzieści procent mniej czasu niż grupa, która po prostu spacerowała. Mniej czasu, a efekty? No, o niebo lepsze.
No dobrze, to wszystko prowadzi nas prosto do jednego wniosku. Czas chyba rozprawić się z mitem spacerowania jako cudownego leku na wszystko. W tej analizie zobaczymy, jakie to dokładnie pięć ćwiczeń przyniosło tak zdumiewające rezultaty. Zaczynamy nasze odliczanie od numeru pięć.
Zaczniemy od samych podstaw, od absolutnego fundamentu. Przed nami dwa ćwiczenia, które budują siłę funkcjonalną, czyli taką, z której korzystamy na co dzień, w setkach małych czynności, często nawet nie zdając sobie z tego sprawy.
I na miejscu piątym mamy pompki przy ścianie z zatrzymaniem. Tak, wiem, może to wyglądać bardzo niepozornie, ale uwierzcie mi, wpływ tego ćwiczenia na siłę, której potrzebujemy w codziennym życiu, jest po prostu ogromny.
No dobrze, ale dlaczego akurat to? Otóż fakty są nieubłagane. Po sześćdziesiątce tracimy masę mięśniową w naprawdę szybkim tempie. A to ćwiczenie to taki bezpośredni kontratak. To jest ta siła, która pozwala bez problemu wnieść zakupy, podnieść wnuka czy, co najważniejsze, zamortyzować upadek.
Technika jest niby prosta, ale diabeł jak zawsze tkwi w szczegółach. Kluczowe jest to, żeby robić to powoli. I najważniejszy moment to zatrzymanie. Te trzy do pięciu sekund, o, to jest ta magia. Wtedy mięśnie dostają jasny sygnał, hej, czas rosnąć.
A to jest dowód. Patrzmy na liczby. Wzrost siły pchania o ponad czterdzieści procent. Ale jeszcze ciekawsze jest to drugie. Czas reakcji lepszy o dwadzieścia trzy procent. Co to znaczy? To jest ten ułamek sekundy, który decyduje, czy przy potknięciu zdążymy podpatrzeć się ręką, czy nie. Kluczowa sprawa.
Okej, lecimy dalej. Ćwiczenie numer cztery. Siedzące unoszenie nóg. A to z kolei jest bezpośrednio połączone z czymś, co lekarze czasem nazywają nawet szóstym parametrem życiowym. Chodzi o naszą prędkość chodzenia.
Wykonanie jest banalnie proste. Siadamy prosto, powoli unosimy nogę, trzymamy dwie sekundy i powoli opuszczamy. Tyle. A w ten sposób pracują dokładnie te mięśnie, których potrzebujemy, żeby bez wysiłku wejść po schodach albo wstać z ulubionego fotela.
Dobrze, wchodzimy teraz na jeszcze wyższy poziom. Kolejne dwa ćwiczenia to już nie jest tylko siła, to jest, można powiedzieć, bilet do niezależności i wysokiej jakości życia na długie, długie lata. Tutaj mówimy o prawdziwej mocy i stabilności.
Numer trzy na naszej liście to wspięcia na palce. I znowu można by pomyśleć, serio, wspięcie na palce? Otóż tak. I zaraz się okaże, dlaczego to pozornie błahe ćwiczenie ma tak fundamentalne znaczenie.
To zdanie naprawdę warto zapamiętać. Silne łydki to o siedemdziesiąt jeden procent mniejsze ryzyko, że kiedyś będziemy potrzebować stałej opieki. A dlaczego? Bo nasze łydki działają jak takie drugie serce. Pomagają pompować krew z powrotem do góry, co poprawia krążenie w całym ciele, wklącznie z mózgiem.
I tu pojawia się niesamowity efekt uboczny. Lepsze krążenie dzięki silnym łydkom przełożyło się w badaniu na dwudziestosześcioprocentową poprawę wyników w testach poznawczych. To jest po prostu genialny przykład tego, jak nierozerwalnie połączone są nasze ciało i umysł.
Zanim zdradzę, co jest na miejscu drugim, musimy na chwilę się zatrzymać i zrozumieć kontekst. Słyszeliście kiedyś o teście wstawania z krzesła? Lekarze używają go, żeby ocenić, jak długo będziemy żyć w zdrowiu. I jeśli ktoś traci zdolność wstawania bez podpierania się rękami, to jest to bardzo poważny dzwonek alarmowy.
I właśnie dlatego na miejscu drugim mamy zmodyfikowane przysiady do krzesła. To jest najprostsza i najbardziej skuteczna odpowiedź na ten test. To jest ćwiczenie, które pozwala tę kluczową umiejętność nie tylko utrzymać, ale wręcz odbudować od zera.
Ale tu znowu technika jest kluczowa. Ruch zaczyna się od wypchnięcia bioder do tyłu, jakbyśmy chcieli usiąść daleko za sobą. Schodzimy powoli, kontrolujemy ruch i najważniejsze, tylko muskamy krzesło, nie siadamy i od razu dynamicznie w górę. W ten sposób mięśnie pracują na maksa, a kolana są bezpieczne.
No i wreszcie dotarliśmy do wielkiego finału. Czas na numer jeden. Ćwiczenie, które w tym całym badaniu okazało się, no, absolutnym przełomem. Prawdziwy ruch przeciwstarzeniowy.
A jest nim pies z ptakiem, z angielskiego bird dog. Wiem, nazwa jest trochę zabawna, ale jego efekty są po prostu niesamowite. Podam tylko jeden fakt z innego badania, z Harvardu.
Ten ruch podniósł markery długowieczności o, uwaga, czterdzieści dwa procent.
A teraz posłuchajcie, co w nim jest tak wyjątkowego. Ono działa na dwóch frontach jednocześnie. Z jednej strony dla ciała. Ten ruch dosłownie zmusza kości do tego, by stawały się gęstsze. To walka z osteoporozą w czystej postaci. A z drugiej dla mózgu. Żeby utrzymać równowagę, obie półkule muszą ze sobą współpracować na najwyższych obrotach, co fantastycznie chroni przed demencją. Ciało i umysł w jednym.
I ostatnia wskazówka techniczna, absolutnie najważniejsza. W tym ćwiczeniu nie chodzi o to, żeby podnieść rękę i nogę jak najwyżej. Nie. Chodzi o to, żeby je jak najdalej wydłużyć. Wyobraźmy sobie, że ktoś nas ciągnie za rękę do przodu, a za piętę do tyłu, tworząc jedną długą, stabilną linię. To jest to, co buduje siłę kręgosłupa.
No dobrze, mamy to. Pięć ćwiczeń. I co nam z tego wynika? Ano to, że razem tworzą one plan, który jest po prostu mądrzejszy, bardziej skuteczny, bardziej wydajny. To jest zupełnie nowe, świeże spojrzenie na aktywność fizyczną.
A ta tabelka pokazuje to czarno na białym. Zobaczmy. Stara szkoła. Godzina spaceru siedem dni w tygodniu. Nowa szkoła dwadzieścia do dwudziestu pięciu minut i to trzy cztery razy w tygodniu. A efekty? No cóż, nieporównywalnie lepsze. Siła w górę o osiemdziesiąt dziewięć procent, ryzyko upadków w dół o siedemdziesiąt trzy procent. Liczby mówią same za siebie.
I na koniec zostawiam wszystkich z jednym pytaniem. Takim do szczerej odpowiedzi przed samym sobą. Czy jest jakaś prosta, codzienna czynność, jak wchodzenie po schodach czy noszenie zakupów, która ostatnio stała się jakby trudniejsza? Bo najlepsza wiadomość jest taka, że to nie jest wyrok. Tę sprawność można odzyskać. I nie trzeba rzucać się na głęboką wodę i robić wszystkiego od razu. Wystarczy wybrać jedno z tych ćwiczeń. Jedno. I zacząć. Nawet dzisiaj. Bo nasze ciało jest niesamowite i potrafi się adaptować w każdym wieku. Trzeba mu tylko dać odpowiedni sygnał.